Wczesne głosowanie w listopadowych wyborach powszechnych od poniedziałku, dwudziestego pierwszego października jest dostępne we wszystkich pięćdziesięciu okręgach wyborczych w całym Chicago. Placówki przedterminowego głosowania będą też otwarte w dniu wyborów piątego listopada i będzie to ostatni dzień, kiedy można oddać głos. We wczesnym głosowaniu w Chicago można głosować w dowolnym lokalu wyborczym niezależnie od miejsca zamieszkania. W każdej placówce można też zarejestrować się do głosowania w dniu oddania głosu, okazując dwa dokumenty tożsamości, w tym jeden z aktualnym adresem.
Tak, wczesne głosowanie dokładnie rozpoczęliśmy dzisiaj we wszystkich pięćdziesięciu lokalach na terenie miasta Chicago. W jedenastu z tych lokali mamy polskich przedstawicieli, którzy na pewno udzielą wszystkim wyborcom pomocy w ich ojczystym języku. Na południu miasta Chicago są to okręgi wyborcze numer trzynaście, czternaście i dwadzieścia trzy, a są to dwie biblioteki i Kościół Świętej Faustyny na południu miasta Chicago. Na północy miasta Chicago mamy więcej troszkę tych lokali. W okręgu wyborczym trzydziestym pierwszym jest to biblioteka na Belmont Laramie, w okręgu trzydziestym szóstym biblioteka Belmont Narragansett, a jak również chyba taką naszą największą frekwencją wśród Polonii cieszy się nasz słynny lokal wczesnego głosowania Hiawatha Park, a przy Forest Preserve zaraz naprzeciwko kościoła świętego, świętej Borgi. A jak również mamy dwa pozostałe lokale, czte-, lokale czterdziesty pierwszy to jest y, biblioteka oraz w czterdziestym piątym okręgu. Wszystkie te lokale można sprawdzić na naszej stronie internetowej chicago elections kropka gov, a mamy dokładnie oznaczone, w jakim języku mamy danych przedstawicieli na miejscu. Jeżeli chodzi o wczesne głosowanie, cieszy się bardzo wysoką frekwencją i stało się bardzo popularne, dlatego że osoby, które głosują wcześniej, mogą pójść do dowolnie wybranej lokalizacji wczesnego głosowania i tam oddać głos. Niezależnie gdzie mieszkacie Państwo na terenie miasta Chicago, możecie pójść do dowolnie wybranego lokalu wczesnego głosowania i zagłosować. A również w tej chwili trwa tak zwana osobista rejestracja. Osoby, które jeszcze nigdy się nie rejestrowały do głosowania lub nasi nowi obywatele, którzy mają świeżo, dostali świeżo upieczone, że tak powiem, obywatelstwo tego kraju, mogą również to zrobić osobiście, przychodząc do lokalu wczesnego głosowania. Te osoby muszą przynieść z sobą dwa dokumenty tożsamości. Wczesne głosowanie już dzisiaj ruszyło we wszystkich lokalach, pięćdziesięciu lokalach na terenie miasta Chicago i będziemy otwarci aż do dnia wyborów. Włącznie z dniem wyborów wyborcy mogą odwiedzić lokal wczesnego głosowania, zagłosować. Godziny są bardzo dogodne, gdyż jesteśmy otwarci siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do szóstej, w sobotę od dziewiątej do piątej oraz w niedzielę również od dziesiątej do czwartej. Zachęcamy bardzo wszystkich rodaków, którzy udadzą się głosować i mam nadzieję, że każdy z nas, kto ma obywatelstwo tego kraju, odda swój głos w tych wyborach. Można to zrobić osobiście, można zrobić korespondencyjnie, jak również w dniu wyborów.
I w, każdej, w każdym lokalu będziecie Państwo mieć kartę do głosowania dostępną w języku polskim, jak również w tych lokalach w dniu wyborów te karty są oferowane na wszystkich monitorach. W stu pięciu lokalach są drukowane po angielsku i po polsku. Bardzo jest ważne, abyśmy brali tą kartę, dlatego że Komisja Wyborcza Chicago, ale nie tylko Chicago, bo również powiatu Cook. Przypomnę, że w powiecie Cook oferujemy dwanaście języków obcych, a i, i również w powiecie Cook jest karta dostępna po polsku. Jeżeli będziemy brać y, tą kartę po polsku, a powinniśmy to zrobić, wtedy będziemy w stanie podsumować, zrobić statystyki, ile kart zostało wydane po polsku i na podstawie tego będziemy mieć może takie niedokładne stuprocentowe statystyki, ale będziemy a, umieli się określić, ilu Polaków tak naprawdę głosuje w Chicago, na przedmieściach powiatu Cook, a później to też da troszkę do myślenia naszym politykom, a którzy jak zobaczą, że Polonia głosuje, na pewno będą się liczyć z nami jako siła etniczna, grupa polska. Także głosujmy po polsku. W dalszym ciągu poszukujemy dwujęzycznych sędziów elekcyjnych. Sędzią elekcyjnym może być osoba, która jest zarejestrowana w Chicago w mieście lub w powiecie Cook, a, i jest to praca płatna. Płacimy dwieście trzydzieści dolarów, sześćdziesiąt dolarów na wcześniej, um, na szkolenie, które jest oferowane wcześniej przed wyborami. A osoba, która się zgłosi, może sobie wybrać dowolny termin tego szkolenia, bo szkolenie tak naprawdę mamy siedem dni w tygodniu, oferujemy klasy rano, po południu, wieczorem. Jest to jedno szkolenie, które pracownik Komisji Wyborczej musi zaliczyć, które trwa trzy godziny. A te szkolenia są oferowane w centrum miasta Chicago. Jeżeli z jakiegoś powodu osoba nie da rady przyjechać, wtedy dostaje do domu broszurkę i w dalszym ciągu może pracować. Czyli za szkolenie sześćdziesiąt dolarów, za cały dzień pracy sto siedemdziesiąt, łączna suma dwieście trzydzieści dolarów i za każdy jakiś ekstra pracę można sobie dodatkowo zarobić dwadzieścia pięć dolarów. Także serdecznie zachęcamy. Zachęcamy wszystkich Państwa, którzy macie obywatelstwo Stanów Zjednoczonych, jesteście zarejestrowani do głosowania w mieście lub w powiecie Cook, aby zgłosić się do komisji i pracować. Jest to dużą pomocą dla naszych polskich obywateli, a szczególnie dla osób, które nie znają języka angielskiego lub mają jakieś trudności. A, I można tę aplikację wypełnić na naszej stronie internetowej chicago elections kropka gov lub można zadzwonić na numer polskiej linii trzysta dwanaście dwieście sześćdziesiąt dziewięć pięć siedem zero dwa.